Hej! Witam Cię serdecznie na dzisiejszej praktyce, którą jest medytacja uważności, skanowanie ciała. Zapraszam. W opisie znajdziesz więcej informacji o tego rodzaju medytacji, w czym może Ci pomóc i o jej korzyściach. Zachęcam do tego, żeby spojrzeć na opis. A teraz już powoli zajmij wygodne miejsce. Może być siedzące, może być leżące. Ważne, żeby nikt Ci teraz nie przeszkadzał, a w tle nic nie grało, tak żeby była to chwila spokoju tylko dla Ciebie. Zadbaj o to, żeby Twój kręgosłup został wydłużony, barki spokojne, delikatnie ugięte łokcie, spokojne dłonie, wydłużony cały kręgosłup. Klatka piersiowa i biodra są w jednej linii. Nie przechylasz się ani do przodu, ani do tyłu. Tył głowy zostaje w delikatnym wydłużeniu, przyciągając brodę w kierunku mostka. Czubek głowy kierując do sufitu. Jeśli masz już swoją wygodną pozycję, to przymknij oczy i powoli przenieś uwagę na swój oddech. Zauważ przepływ powietrza w nosie, na wdechu i na wydechu. Zauważ, która z Twoich dziurek nosa jest teraz bardziej otwarta, przepuszczająca więcej powietrza, a która nieco bardziej zamknięta. I policz, ile trwa teraz Twój wdech i ile trwa wydech.
Spróbuj delikatnie wydłużać swój wydech, tak żeby został on delikatnie dłuższy niż wdech. Być może stopniowo zaczniesz wydłużać go jeszcze bardziej, ale pamiętaj, że oddech cały czas ma być dla Ciebie zupełnie komfortowy. Powoli poczuj, że skupienie na oddechu pozwala Ci przenieść swoją uwagę na tu i teraz. Twoje myśli zaczynają odpływać na boki, odpływać daleko za drzwi pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Jesteś tu i teraz i swoją uwagę kierujesz na siebie. Przejdziemy teraz do skanowania ciała. Przeprowadzę Cię przez ten proces. Podążaj za moim głosem. Zauważ teraz swoje stopy. Poczuj je. Poczuj, jak dotykają do podłoża, dotykają być może do nóg, w zależności od tego, w jakiej jesteś pozycji. Wyczuj, czy są napięte, czy rozluźnione. I z wydechem puść wszystko ze stóp. Puść wszystko ze stóp. Powoli zauważ swoje łydki. Poczuj je i z wydechem rozluźnij.
Idziemy w górę. Poczuj swoje uda i zauważ, jak mają się teraz. Z kolejnym wydechem rozluźnij. Puść wszystko, co teraz czujesz. Wydech rozluźnia i uwalnia. Powoli poczuj pośladki. Poczuj, jak dotykają do podłoża. I z wydechem je rozluźnij. Przenieś teraz uwagę na biodra, dolny brzuch. Zobacz, czy chowasz tam jakieś napięcia, czy ten obszar jest rozluźniony. I z wydechem wypuść wszystko. Cały dół ciała zostaje w rozluźnieniu, świadomym puszczeniu napięcia. Przenieś uwagę na cały brzuch. Sprawdź, czy możesz go puścić. Z wydechem rozluźnij go jeszcze bardziej. Puść zupełnie luźno. I w ogóle nie zastanawiaj się nad tym, jak wygląda. Jest zupełnie spokojny. Przenieś uwagę na swoje dolne plecy. I z kolejnym wydechem rozluźnij ten obszar.
Powoli idziemy do klatki piersiowej. Zauważ ten rejon i sprawdź, czy na wdechu czujesz jakieś napięcia. Być może w rejonie serca pojawia się coś. Z kolejnym wydechem wypuść wszystko. Przejdźmy do górnych pleców. Zauważ lewą łopatkę i rozluźnij. Zauważ prawą i rozluźnij. Rozluźnij obszar między łopatkami. I powoli zauważ całe swoje plecy i rozluźnij je. Zauważ barki. Poczuj je i z kolejnym wydechem rozluźnij. Przenieś uwagę na prawą rękę. Cała długość prawej ręki z wydechem się rozluźnia. Cała długość lewej ręki z wydechem również się rozluźnia. Tył szyi i przód szyi. Cała szyja. Zauważ swoją szyję. Zauważ wszystko, co płynie do ciebie teraz z tego rejonu ciała. I świadomie to rozluźnij. Przenieś uwagę na żuchwę. Zobacz swoje zęby. Poczuj swoją szczękę i wnętrze jamy ustnej.
I delikatnie rozluźnij ten obszar. Zęby pozostają delikatnie złączone, ale nie są zaciśnięte. Rozluźniony język odłożony na górnym podniebieniu. Policzki z wydechem się rozluźniają. Przestrzeń dookoła oczu z wydechem się rozluźnia. Punkt między brwiami z wydechem zupełnie spokojny. Skóra na czole z wydechem się rozluźnia i zaczyna spływać na boki. Skóra za uszami z wydechem się rozluźnia. Skóra na głowie z wydechem się rozluźnia. Całe ciało. Czujesz całe swoje ciało. Z wdechem zapraszasz do niego spokój, a z wydechem wydychasz wszystko, co powinno już je opuścić. Wdech, zapraszasz do ciała spokój, wydychasz wszystko, co już nie jest Ci potrzebne. Świadomość swojego ciała, kontakt z nim. Wdychasz spokój, wydychasz napięcie. Wdychasz spokój, wydychasz napięcie. Twoje ciało jest spokojne, zrelaksowane, a umysł podąża za ciałem.
Powoli pochyl głowę w stronę mostka i weź jeszcze jeden spokojny wdech i uwalniający wydech. Zacznij otwierać oczy i z kolejnym wdechem unieś głowę i wzrok przed siebie. Złącz dłonie przy sercu i podziękuj sobie za tę medytację i za tę chwilę dla siebie. Ja również bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Zapraszam Cię też serdecznie na mojego Instagrama oraz na moją stronę astrojogiczna kropka p l, gdzie znajdziesz informacje o aktualnych warsztatach, kursach i wyjazdach. Trzymaj się cieplutko, pa pa!